Witam serdecznie w Co Nowego Holandia. Co tydzień omawiamy jakieś ważne wydarzenia. Tematem dzisiejszego nagrania jest Holandia ogłosiła lockdown od czternastego grudnia od godziny dwunastej. Obowiązujące zasady. Szkoły zostają zamknięte i będzie wprowadzone nauczanie online od szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego do osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wszystkie sklepy zostają zamknięte od piętnastego grudnia. Tylko sklepy z żywnością będą otwarte. Oczywiście materiały budowlane na przykład będzie można zamówić online. Rząd gwarantuje pomoc finansową dla poszkodowanych firm. Wszelakie muzea, kasyna, sauny, salony kosmetyczne, fryzjerskie zostają zamknięte. Wyjątkiem będą hotele, jednakże w hotelach również restauracje będą zamknięte. W domu będzie można przyjmować tylko i wyłącznie dwie osoby. Dzieci poniżej trzynastego roku życia nie są wliczane. Wyjątkiem będzie okres świąteczny, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia. Wówczas będzie dopuszczalne przyjmowanie trzech osób w domu. Od piętnastego grudnia na zewnątrz będą dopuszczalne grupy dwuosobowe. Szkoły sportowe, baseny będą zamknięte. Na zewnątrz sport będzie dopuszczalny w grupach do osiemnastego roku życia. Powyżej osiemnastego roku życia sport na zewnątrz będzie tylko dopuszczalny w grupach dwuosobowych z zachowaniem półtora metra odległości. Ponadto wszelakie podróże są niewskazane. Praca jest wskazana tylko wyłącznie w domu, oczywiście jeśli jest to możliwe. Dziękujemy za Państwa uwagę. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Ponadto znajdą nas Państwo na portalu ogłoszeniowym fachwork kropka e u w grupie Polacy za granicą.